Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym audiologu. Tak, jako że przed chwilą się przesłał, znaczy przed chwilą, ostatnio się przesłał odcinek ze serii Zwycięzca poleca War Thunder. Zwycięzca poleca odcinek 5. Jest to War Thunder równa się zajebista gierka. I to chyba był niestety ostatni film, który się przesłał przez czas, jaki mnie nie będzie. Znaczy, no dobra, jeszcze ten audiolog. Ja niestety w domu będę dopiero 31 sierpnia, czyli za jakiś tydzień. 16, dzisiaj jest 18, z tego co ja pamiętam. Jeżeli dobrze mówię, to dzisiaj jest 18. Aczkolwiek nie wiem, kiedy wy to przesłuchacie. I tak, i od razu chcę zacząć, jak wrócę do, przepraszam, do domu. Chcę nagrać dla was parę odcinków. Mam już pomysły na challenge kolejne. Jak macie jakieś pomysły na challenge, to możecie dać znać w komentarzu pod filmem. Aha, i nagrywam przez czas, jaki mnie nie ma, nagrywam dziennik wędrowca, bądź też dziennik wędrowca, bądź lub vloga na swój kanał, także niedługo się pojawi na moim, na tubach. Mam nadzieję, że będziecie chcieli, bo ktoś tam rozmawiałem ostatnio ze znajomym, który jednocześnie ogląda moje filmy, jest moim widzem, czyli A6. W ogóle pozdrawiam cię, A6. <laughs> Że chciałeś, z tego co pamiętam, chciał, żebym wznowił serię z vlogów samochodowych. Niestety nie miałem na tyle paliwa, żeby wznowić. Znaczy miałem paliwo, bo jechałem do Dębiny, niedaleko Rowów, i wracałem z tego miasta. Dlatego wtedy też mogłem nagrać. Ale stwierdziłem, że nie mam... Znaczy może tak, nie stwierdziłem, że nie mam ochoty, tylko że zapomniałem. Chociaż to, że nie miałem ochoty, to też. Powiem wprost, nie będę was oszukiwał. Nie chciało mi się wtedy nagrywać. Także wolałem sobie też przy okazji radia trochę w samochodzie posłuchać. A jeżeli bym nagrywał, to musiałbym radio wyłączyć.
I nie wiem, czy nie pojawi się jakaś przypadkiem jakaś transmisja na żywo, live 1 września wieczorem. 1 września jakoś tak mniej więcej może koło 20 na moim kanale, tylko napisalibyście mi, z czego byście chcieli. Ja na Facebooku niedługo, znaczy 31 sierpnia dam wam na Facebooku znać, z czego mógłbym zrobić live streama. I 1 września wieczorkiem, gdyż ja jeszcze wtedy będę miał wakacje, 31 września, znaczy 1 września pojawi się, tak jak już mówiłem, livestream. Być może. Dobra. To w tym audiologu to by było na tyle, gdyż chciałem was poinformować, że nie ma mnie w domu i niestety filmy do 31... Nie wiem, czy się pojawi jeszcze jakiś film do 31 sierpnia. Znaczy do 30 sierpnia. I no, sorry. To mój błąd był, bo te filmy, które są już na YouTubie, powinny się pojawiać w inne dni niż się pojawiły. Czyli 2 dni, znaczy jeden. Znaczy w jeden dzień jest, drugi dzień nie ma, w trzeci dzień jest, czwarty dzień nie ma, piąty dzień jest i tak dalej. I niestety nagrałem zbyt mało, gdyż nie zdążyłem się wyrobić w 2 godziny z nagraniem i montażem filmów i uploadem ich. No, także co. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, dajcie kciuka w górę. Napiszcie komentarz, jeżeli nie subujesz kanału, zasubskrybuj kanał. Będziesz dostawać informacje o nowych filmach. Na razie. Cześć.